Cześć wszystkim na kolejnym spacerku. Zaczynamy już troszeczkę dalej, nie na Małpiej Alejce. No, z tego względu, że było nawet czysto. A tak, już jesteśmy trochę dalej i startujemy już z pierwszym śmietniczkiem. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego będzie. Tak więc zachęcam wszystkich do oglądania i trzymajcie kciuki. Zobaczymy, czy dzisiaj kolejne skarby będą też. Pierwszy śmietniczek. Tu taka ciekawa dekoracja, ale już uszkodzona. Świąteczna, ho ho. I taka doniczka, ale też już popękana i zmęczona przez słońce. A więc tak widać, co nieco coś jest w śmietniczkach, ale na razie póki co nic dla nas. Lecimy na kolejne miejsce. Kolejne miejsce. Śmieci po samą górę. Zobaczmy tutaj butle z pochelu. Wykorzystane. Jakaś ubranka. Czy nic tutaj konkretnego. Kartony. No dobra, zaraz sobie przejrzę troszeczkę głębiej.
Na razie nic ciekawego.
Nie ma, ale jesteśmy na tej uliczce, gdzie ciekawe rzeczy można często znaleźć. Chodźmy tutaj do wiaty. Zobaczymy, co tutaj się kryje. O, butelki. Jakieś elementy zabawek. Był odkurzacz Busha. No, ale nie ma najważniejszej części z niego. Co my tu mamy? Tu nic. A to jest taki na telefon. Zamykany chyba. Dobra, możemy to zabrać.
No, zobaczmy końcówki. Z czego to jest Electrolux? No widać, że to nowe nawet. Możemy wziąć. Na pewno te całe, bo tu jest jakieś pogryzione. Dobra, to weźmiemy. Popatrzmy, czy gdzieś nie ma odkurzaczy. Dobra, z grubsza na razie nic nie ma konkretnego. Teraz sobie przejrzę to bardziej. Póki co te szczotki weźmiemy, końcówki. No resztę zaraz popatrzę głębiej. Mam jeszcze takie coś. Tu troszeczkę plastiku w środku jest ułamane. Ale to żaden problem. Jest takie grające. Zobaczmy, czy działa. Taka usypiająca. A, chyba jednak nie, jeszcze przed chwilą grało. O, jednak już działa. Przez chwilę jeszcze działało. Tak więc zostanie z powrotem na śmietniczku.
Trudno. Idziemy dalej.
Jesteśmy w drugiej.
Tej wiacie. I mamy tutaj taką malutką lampeczkę fajną. Do montowania na blat. Ale widzę, że coś jest pęknięte. No, jest pęknięte, ale i tak weźmiemy. I tak to nic szczególnego tu już nie ma. Lampeczkę weźmiemy. Ze względu, że mamy podobną, ale dużą taką stojącą lampę. A tu jest żaróweczka, widzę, że podobna. Ewentualnie możemy coś tą jakoś przerobić mogę. Dobra. Dobra i to. Tutaj jak widać nic specjalnego nie ma. Same tylko śmieci. To była jakaś donica wielka ceramiczna. Dobra. Po drodze zajechały dwa wozy strażackie, ale nic nie widać, żeby gdzieś coś się miało palić.
Lecimy dalej.
No ale w razie W, jeżeli coś się dzieje. Dobra. My idziemy sobie z Kurtem na kolejne osiedle. Zobaczymy, może tam coś będzie. Ale póki co coś tam, parę pierdółek jest. Może akurat te końcówki do odkurzacza będą pasować. Dobra, jeszcze tutaj rzucę okiem. Czy może tutaj coś ciekawego by było? I dam wam za chwilę znać. Zmierzamy już na osiedle. Nic na razie nowego nie wpadło. Ładna pogoda, ptaszki śpiewają. Tak dla urozmaicenia dzisiejszego spaceru. Też może jeszcze coś ciekawego będzie. No to tak pokrótce mogę opowiedzieć o karbonku, jak go mamy. Tak w skrócie, gdzieś w styczniu, pod koniec stycznia 2018 roku był w planach wzięcie jakiegoś zwierzaczka. Jakiś miał być chomik, królik, tak wstępnie. A wyszedł karbonek. Rzucił mi się gdzieś kiedyś na ogłoszeniu na OLX-ie taki mały czarna kulka.
No i co? Zgodziliśmy się, że go bierzemy i jechaliśmy gdzieś około chyba 1,5 godziny drogi za Wrocław na jakąś małą wioskę. No, miał iść ogólnie, psiak był, może nie do adopcji, tylko do oddania, bo to prywatna osoba dawała. I ogólnie, <clears throat> gdyby nikt go nie zabrał, to tam babka, taka starsza babeczka, mówiła, że im zagryzał kury, ale jakieś takie bardziej hodowlane, chociaż był malutki, to mówiła, że jeżeli nikt nie odbierze, to że prawdopodobnie by wylądował chyba w rzece. Przez te kury, że zagryzał im. Dobra, stoimy już na kładce. No i tak pokrótce taka historia. Dobra. Też jak przyjechaliśmy po niego, to był schowany pod stołem, schował się pod stołem. <clears throat> Nie wiem, czy go tam ganiali, czy co. Też mieli większego kota, ale jakoś chyba kot się nie rzucał chyba na niego. No i jak żona wzięła go na ręce, pytam się go, czy bierzemy, i bierzemy oczywiście. I tak do tej pory jest u nas. Z nami jest no już lekko ponad 6 lat. Braliśmy go w styczniu, a on się gdzieś urodził gdzieś przełom października, listopada, bo nie ma takiego stuprocentowego dnia ani daty, kiedy on się mógł urodzić. Bo gdzieś go znaleźli, gdzieś go w sianie, a jego mama suczka latlerka chyba, gdzieś zginęła podobno pod kłami. Urodziła i chwilę później niestety zginęła. No i tak mała kulka tak została z nami. No dobra, koniec tej historii.
Nie ma dzisiaj karbonka na spacerku z nami. Ja już jestem pod śmietniczkiem. Idę go sobie przeglądam. Jeżeli coś będzie ciekawego, no to oczywiście dam znać. Dobra. To było na razie na tyle. Razem zobaczymy. No, proszę. Jakiś ekspres. No ale to ewentualnie tylko na części, jakby ktoś chciał. No, nie będę go brał. Tu mamy jakieś pudełka. No, jak dużo pudełek, ale pewnie wszystko puste. No, warto przejrzeć. Jakiś panel. Też puste. Pudełeczka po słuchawkach iPhone'a. A tam nic nie było. Jakieś pudełeczko. No, są mocno uświnione. W szkle mamy cały miszmasz. Tutaj po Lego. Warcaby. Nie wiem, czy to całe. O, jaki misiu. Dobra, póki co weźmiemy to i to. Jeszcze te przeglądnę.
No to jakiś czajniczek był. Dobra. Póki co mamy na razie to.
Tutaj mamy jeszcze takie jakieś radyjko. Rączka chyba na to była łamana, ale to żaden problem. O,
Power.
jeszcze działa. Zabieramy.
Jesteśmy w kolejnej wiacie. Poza trochę ilością ciuszek.
O, nic ciekawego tutaj za bardzo nie ma. No ale grunt, że ciuszki nie są wrzucone do kontenera, tylko obok.
Więc ktoś może sobie coś wybrać. No niestety nic specjalnego nie ma, same
Plastiki, chociaż tu jest coś.
butelka taka do pompowania. A czy ona działa?
Napompowane. Mała ilość wody, ale działa, to weźmiemy sobie.
Chociaż to będzie do uratowania.
No i tą rolkę
Folii bąbelkowej.
No dobra.
To i to zabieramy.
I lecimy
Dalej.
dalej.
Ostatnie miejsce.
A buteleczkę sobie zostawię tutaj. Co my tu mamy? Osłonki fajne, ale spękane, ceramiczne.
No ta laleczka tutaj została. Tu fajnie, że zostawione rzeczy na wierzchu. W szkiełku nic. Ten już uschnięty. Co tu? Są śmieci.
Tutaj ktoś coś robił sobie. Stare meble. Połamana doniczka. To już trochę spękane. No to same kartony. Szybio, nie ma roślinki? Nie ma. No cóż, jeszcze tu sobie coś przejrzę. No ale na razie nic nie widzę konkretnego. A, nic nie ma za bardzo. Jim Beam. Butelka, butelka. O, jaka fajna poduszka. Alicja. Szkoda, że imienny jest. Tutaj też coś było. Doniczka jakaś ceramiczna, popękana. Dobra, te szklaneczki nie będę brał. Ale zostawimy tutaj. Może ktoś sobie weźmie.
No dobra. Ja sobie tu na spokojnie jeszcze popatrzę. No i pokażę później, że coś by było. Póki co na razie nic konkretnego, ale tą poduszkę zostawimy ją na wierzchu. Tutaj może ktoś sobie weźmie ją. Witam na podsumowaniu. Tak, przejdziemy do tego. Tu turboszczotkę do tego Boscha wziąłem. Do wyczyszczenia i myślę, że będzie działać. Kiedyś takie znalazłem nowego właściciela. Miałem też taką turboszczotkę. Tu mamy szachy plastikowe. Później zobaczę, czy one są kompletne. Taki fajny opryskiwacz. Sprawny. Działa. Mamy taką maskotkę do teatrzyku, czy do czegoś. Żyrawka. Taki piesek. Fajne łapki ma. Tu jest taka lampka. Działa. Już sprawdzałem. Jedynie co to tylko ten zaczep jest ułamany, ale o, jakiś blat łapie, taki większy. LEDowa. Też się nam przyda. Tą sobie zostawimy. Tu jest taki fajny głośniczek. Głośnik karaoke Bluetooth. I tak, i on jest sprawny. Ma wejście na USB, na kartę pamięci. Można go używać jako głośnik Bluetooth. Puszczać pewnie z telefonu. Jeszcze nie podłączałem pod niego. Odczyt z karty pamięci, tak jak widać. USB. I ma też radio.
Tylko jeszcze nie wiem jak. Wydaje mi się, że chyba ten mikrofon chyba nie działa. Bo powinien chyba dźwięk z mikrofonu, głosy puszczać przez głośnik. No ale to można używać jako radio, głośnik. Odtwarzać sobie z pendrive'a albo z karty pamięci. I tak, mamy tu jeszcze taki pokrowiec na telefon do wody. Też fajne. No i tutaj do jakiegoś Electroluxa odkurzacza. Myślałem, że będzie do naszego pasować, bo też mamy, ale jednak nie. Jest taka fajna mała turbo szczotka. Że jak ktoś ma takiego Electroluxa, nie wiem do jakiego jeszcze modelu jest. On tu wygląda jak nowe. Zataśmowane, czy raczej nowe. Mam jeszcze taką malutką, wąską. I jeszcze dwie. Jeszcze taka. No i taka malutka do tego. No dobra. Nie ma dzisiaj zbyt wiele, ale kilka fajnych rzeczy jest. Ta buteleczka fajna na balkon do opryskiwania roślin czy do przemywania. Podciśnieniowe. Lampka. Wszystko znajdzie swoje drugie życie. No, tak więc warto chodzić, szukać, ratować, bo codziennie różne ciekawe rzeczy można znaleźć. No, na przykład taka żyrawka. Tak więc wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie moich poszukiwań i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych. Trzymajcie się wszyscy ciepło i do usłyszenia na kolejnym spacerku. Pozdrawiam.